We wczorajszym Pomyśl Dziś wykazałem, że Sąd Okręgowy w Lublinie, wchodząc w spór teologiczny między kościołami, tak mimochodem wykazał, że w kościele katolickim nie ma jednego Boga, któremu sprawowany jest kult, ale przynajmniej dwóch. Jest Bóg objawiony w Jezusie Chrystusie, Bóg w trzech osobach oczywiście, no i Maria, która też jest obiektem kultu. Katolicy zaraz powiedzą, no ale to jest kult inny niż obdarzany jest tam Jezus Chrystus, Bóg Ojciec czy Bóg Duch Święty. No, ale tu zaczynają się schody, tu zaczynają się poważne schody. No bo jeśli jest kult Boga i kult Marii, która nie jest Bogiem, no bo gdyby była Bogiem, no to rozumiem, że mamy kult bogów w kościele, no i wtedy jeszcze jakoś to się da ugryźć. No ale mamy kult Boga, no i kult Marii, która Bogiem nie jest, jak twierdzą niektórzy, co rozsądniejsi katolicy. No ale jeśli Maria Bogiem nie jest, zakładam, że też wierzycie, że pół Bogiem też nie jest, ćwierć Bogiem też nie jest, 1/10 Bogiem też nie jest, czyli jest zwykłym człowiekiem. Czyli macie w Kościele Rzymskim kult człowieka. Pozdrawiam.